Ranking UEFA. Ostatnio na moim kanale pojawiło się sporo materiałów w związku, w związku z naszą polską piłką i hierarchią europejską, jak to dokładnie wygląda. Postanowiłem ugryźć temat z drugiej strony i spojrzeć na wartości rynkowe najlepszej jedenastki naszej całej ligi, patrząc na Ekstraklasę i patrząc też na naszych rywali, a więc zaglądamy w ranking, kogo gonimy, kto nas goni i jak Polska wygląda w tej europejskiej hierarchii wielkiego futbolu. Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Na samym początku, oczywiście na starcie, zachęcam do tego magicznego guzika o nazwie subskrybuj. Kliknijcie koniecznie, by być na bieżąco z moimi treściami. A teraz zaczynamy. Na samym początku przypomnijmy sobie, jak to wygląda, czyli ten najnowszy ranking po tych meczach europejskich w tygodniu po aktualizacji. Polska, jak widzicie, na lokacie dwudziestej pierwszej. Przed nami między innymi Liga Grecka, także chorwacka, natomiast za nami Liga Szwedzka i Cypryjska. Co to mniej więcej oznacza i jak to się może rozkładać w kontekście ewentualnych czołowych klubów w naszej lidze i europejskich pucharów? O tym w materiale dokładnie o rankingu UEFA, także odsyłam Was w tej chwili do tego filmu. Natomiast dzisiaj pobawimy się w takie spekulacje, to znaczy spojrzymy, ile kosztują nasi najdrożsi piłkarze i na ile jest wyceniana nasza ekstraklasa versus nasi rywale. Spójrzmy zatem, jak wygląda najdroższa jedenastka piłkarzy z ekstraklasy. Nie wiem, czy te wybory szokują, natomiast myślę, że zanim jeszcze ją Wam pokażę, to możecie sobie albo zatrzymać ten film, albo zastanowić, czy zgadlibyście większość wyborów. Ja mówiąc całkiem serio, z kilkoma piłkarzami miałem problem, to znaczy myślałem, że niektórzy są wyceniani zdecydowanie więcej. Tak wygląda grafika. Jak widzicie, całość naszej jedenastki kosztuje trzydzieści pięć i dwa miliona euro. To jest taka, powiedziałbym, formacja standardowa i formacja, która pozwala nam pokazać najwyższą kwotę, czyli tutaj bawiłem się jakby wszystkimi możliwymi kombinacjami i wyszło mi, że to jest właśnie najdroższa jedenastka. Tutaj tylko jedna uwaga, zabrakło Iwiego Lopeza, który de facto jest wyceniany na trzy miliony euro. Ernest Muci z Legii jest wyceniany na dwa i pół, natomiast wziąłem pod uwagę jednak piłkarzy, którzy po prostu są do gry, niekoniecznie najdrożsi, ale po prostu tacy, z których obecnie mogą trenerzy skorzystać. Też ciekawy wniosek, jak widzicie zresztą na zaznaczonym obrazku, jest czwórka piłkarzy z Lecha Poznań, trójka z Rakowa, dwójka z Legii. Jeżeli chodzi o czołowe kluby, no to brakuje tutaj Pogoni Szczecin. Żaden z piłkarzy Pogoni nie jest, nie znalazł się w tej jedenastce, biorąc pod uwagę tylko same kwoty. Gdybyśmy zestawiali skład piłkarzy, nie wiem, najlepszych, no to z pewnością na lewej flance znalazłby się człowiek z Turbo, a więc Kamil Grosicki. Być może w środku byłby Mateusz Łęgowski, natomiast de facto patrząc na same wartości rynkowe, no nie ma ani Łęgowskiego, ani Grosickiego. Dla mnie dużą niespodzianką już tak ad hoc jest Lewicki, a więc skrzydłowy Jagiellonii, natomiast liczę, że to będzie jego sezon i tutaj się rozwinie niesamowicie pod wodzą trenera Siemieńca. Natomiast patrząc przede wszystkim na jego rocznik, rocznik dwa tysiące piąty, no to też nie może dziwić, że się tutaj znalazł, bo piłkarz perspektywiczny, który już pokazał się świetnie w Ekstraklasie, między innymi te ostatnie naprawdę udane występy okraszone golami, no i przede wszystkim wiek. To jest to jakby e, Za czym przemawia ta jego wysoka kwota transferowa. Natomiast zamykamy temat Polski. Koniec z wątkiem polskim. Spójrzmy teraz na ligę, która jest przed nami, a więc ligę chorwacką, a także grecką. Tak wygląda grafika z ligami, które są przed nami, a także za nami. No i tutaj, jak widzicie, wyceny tych lig to są dokładnie dwieście sześćdziesiąt dziewięć miliona euro, jeżeli chodzi o ligę chorwacką, najdroższa jedenastka osiemdziesiąt cztery miliony euro. Co ciekawe, najdroższa jedenastka chorwacka jest złożona w większości z piłkarzy Hajduka Split, a także Dynamo Zagrzeb. Tutaj te proporcje rozkładają się na trzy do ośmiu, a więc trzech zawodników Hajduka plus ośmiu zawodników z Dynamo Zagrzeb. Taka powiedziałbym, taki powiedziałbym wniosek na gorąco z zewnątrz, no bo oczywiście nie śledzę na bieżąco tych rozgrywek, no to widać, że są takie dwa hegemony w tej lidze. No i tutaj te kluby jakby mają właśnie swoich reprezentantów w tej najdroższej jedenastce. To tylko znajduje potwierdzenie w tym, że jednak no, ta liga stoi tymi dwoma klubami. Oczywiście w grze jest też między innymi Osijek, który mierzy się w europejskich pucharach, czy właściwie w eliminacji do europejskich pucharów. Natomiast co ciekawe, wróćmy raz jeszcze do grafiki. Cała, cała ta liga jest wyceniana na ledwie, w cudzysłowie, dwieście sześćdziesiąt dziewięć miliona euro. To jest ciekawe porównanie w związku z ligą grecką, która znajduje się za ligą chorwacką w europejskiej hierarchii, która jest wyceniana na trzysta sześćdziesiąt sześć miliona euro. Mówię tu oczywiście o piłkarzach, którzy grają w tej lidze greckiej. Co ciekawe, w jedenastce najdroższej ligi greckiej znalazł się Polak, a więc Tomasz Kędziora, prawy obrońca, on sam wyceniany jest na trzy miliony euro. Polskę już mamy omówioną, więc spójrzmy, jak to wygląda dalej, jeżeli chodzi o ligę dwudziestą drugą, a także dwudziestą trzecią w, po tej najnowszej aktualizacji rankingu UEFA, a więc Liga Szwedzka, a także Cypryjska. Liga Szwedzka jest wyceniana na dwieście dwanaście milionów euro, natomiast zawodnicy, którzy wszyscy grają w lidze cypryjskiej, sto czterdzieści jeden miliony euro, no i kolejno najdroższe jedenastki to jest dwadzieścia dwa, a także niespełna dziewiętnaście. Co ciekawe, w lidze cypryjskiej, w tej najdroższej jedenastce, no i chyba też najlepszej, no bo tak to można definiować z przymrużeniem oka, nie znalazło się miejsca ani dla Karola Struskiego, ani dla Mariusza Stępińskiego. Co prawda jest tam dwójka piłkarzy z Arisu Limassol, ale są to defensorzy, także tutaj bez Polaków, bez tych polskich wątków, no jedynie z tych wszystkich czterech lig zagranicznych, które orbitują wokół Ligi Polskiej w tym europejskim rankingu, no to właśnie jedynie znalazł się Tomasz Kędziora, który oczywiście reprezentuje Ligę Grecką. W tej europejskiej hierarchii Polska oczywiście ma pewne notowania do tego, by prześcignąć odpowiednio Ligę Grecką, a także chorwacką, e, zachowując oczywiście dobre bilanse w tych najbliższych spotkaniach eliminacji do europejskich pucharów. Ja szczegółowo omawiałem spotkania Pogoni, Legii, Lecha, także Rakowa, natomiast przypominam, że tutaj do zgarnięcia są cenne punkty, także poza ewentualnym awansem, no najpewniej Pogoni już to niestety nie świeci po tej wysokiej, sromotnej porażce z belgijskim Gentem zero do pięciu, natomiast cały czas walczymy o punkty i nawet taki remis w Szczecinie w konfrontacji właśnie Pogoń Gent może dać portowcom zero przecinek jeden dwa punkta, no i w, w konsekwencji nam, jako Polsce, jako Ekstraklasie też właśnie te zero przecinek jeden dwa pięćdziesiąt punkta. Generalnie walczymy cały czas o te punkty rankingowe, no i chcemy prześcignąć te najmocniejsze ligi. Oczywiście jak to się rozwinie, zobaczymy wkrótce. Ja, tak jak deklarowałem, będę publikował te materiały co piątek i każdą najnowszą aktualizację, żeby to wszystko Wam jakby przedstawić, no bo jest, jest sporo zawirowań.
Dużo się generalnie dzieje. Na samym koniec warto też zerknąć a propos tych najdroższych jedenastek, bo myślę, że to jest ciekawe, na najdroższą jedenastkę ever, czyli obecnie tych wszystkich piłkarzy, którzy reprezentują gdzieś tam te czołowe kluby w czołowych ligach. Jedenastka cała złożona z takich największych gwiazdorów, mówię tutaj oczywiście o gwiazdach typu Erling Haaland, Kylian Mbappé, Jude Bellingham, kosztuje ponad miliard euro. Miliard dwieście milionów euro, także no jest duża różnica. Przypomnę tylko Ekstraklasa trzydzieści pięć, także tutaj no wielokrotnie ci piłkarze są drożsi, natomiast wiadomo, no po pierwsze pieniądze nie grają, a po drugie no takie kosmiczne zestawienia wyglądają fajnie na papierze, natomiast trzeba pamiętać, no, że to są ludzie generalnie, a nie jacyś kosmici, więc tutaj patrzymy głównie przez pryzmat tych kwot, które no dają rzeczywiście do myślenia i, i mogą wprowadzić o ból głowy, natomiast no wiadomo, że piłkarze z tych topowych lig są po prostu wyceniani drożej, więcej, no i też prezentują zupełnie inny poziom. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o ten ranking UEFA z takiej, powiedziałbym, strony bardziej matematycznej wartości kwot. Myślę, że temat ciekawy, warto sobie to wszystko zestawić, no bo rzeczywiście sporo tych cyferek i, i myślę, że dobrze to wszystko wygląda, jak sobie to jeszcze raz zestawimy. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, oczywiście na końcu zachęcam do subskrypcji kanału, to jest ten czerwony guzik na dole. Pamiętajcie o kciuku w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.